Reprezentująca Kępno. Miejsce czwarte, pani Daria Zborowska z Kobylej Góry. Miejsce trzecie, Marcelina Walczak, zawodniczka z Grabowa nad Prosną. Miejsce drugie, Ewa Sobańska ze Smoszewa i zwyciężczynią tego biegu na pięć tysięcy metrów w kategorii Open jest pani Elżbieta Matkowska. Mamy, mamy już najlepsze zawodniczki. Czekamy jeszcze na, zwycięż-, na, zwycięż-, na zawodniczkę, która zajęła drugie miejsce. Pani Ewa Sobańska już jest z nami. Mamy panie w komplecie, a zatem rodzice tutaj dają złote rady, a sami nie biegają.